Siemano, siemano. W dzisiejszym odcinku zaprezentujemy wam nasz nowy sprzęt. Bardzo tanio kupiony. Zobaczymy, co ten sprzęt potrafi. Przetestujemy go dziś możliwie w każdych warunkach. Zobaczymy, co zrobimy z nim dalej. Mamy plan zrobić z niego jakiś projekt, jeśli przeżyje dzisiejszy dzień. Także zapraszam do oglądania.
I'm so fucking cute, bitch. I'm so fucking cute. Attitude abusive, but I'm so fucking cute.
Sprawdzimy komfort tego pojazdu. Czy nadaje się do jazdy na co dzień? Jest dziura na dziurze. Kto nie jeździł takim samochodem, to tego tak nie będzie widać, ale wchodzenie nim w zakręt, to skręcasz, a on nie skręca. Jest takie wrażenie, że ten samochód chce wydachować. Z czym już zresztą mamy do czynienia z dachowaniem sejakiem.
Kurwa, ale w coś przypierdoliliśmy! Ja pierdolę. No kurczę, ale przywaliliśmy! To znaczy, kurwa, ale żeśmy przyjebali, że chuj!
Chyba amory już są na wyczerpaniu. Jest pół zbiornika paliwa, wchodzisz w zakręt, zapala się rezerwa. Jedziesz prosto i znów dochodzi do połowy zbiornika.
<laughs> Ale idzie.
Przepisowo 90 po najbardziej dziurawej drodze w okolicy.
90. Na kamerze to wygląda, jakby zapieprzał.
No bo zapieprza. 90 taką drogą to 50 za dużo na ten samochód.
That's what she said.
No kurwa, człowieku, to jest taka walka z kierownicą, to jest też śmieszne. Gdzie jedziesz jakąś nawet starą BMeczką, pyk, wchodzisz w zakręt i to skręca. No tu trzeba walczyć, naprawdę. O, teraz autostrada.
Teraz to luksus.
Niemiecka autostrada. Można sprawdzić VMAXa. <laughs> Jak porówny, to nawet komfortowy te Seicento.
Aha, no.
Nawet kiera się nie trzęsie. No zobacz, puszczasz kierownicę.
Ty.
Jeszcze widzę potencjał w tym samochodzie.
A mamy szyby przyciemnione.
Profesjonalnie.
Sprayem.
Ej, kurwa, jaka łatwizna. Mnieżby chuj strzelił. Kurwę pierdolona mać. Dalej mi stąd, kurwo, ty jebana tam. Ej, kurwa, jaka łatwizna.
To, co widzieliście z zewnątrz, teraz macie od środka, jak to pięknie wygląda. Elegancko. Jak w środku zapach palonego oleju spod uszczelki, spod głowicy, to teraz zapach wsi i beczkowozu. Short shifter.
Zero czwór.
Patrz. <laughs> Ale patrz, patrz te biegi. On jest na biegu, nie?
No.
<laughs>
Na którym?
Patrz jak biegi ma.
Zgadnij bieg.
No. Jak w autobusie, jak w tych starych takich PKS-ach, jak się do szkoły kiedyś dojeżdżało, to takie biegi. Zawsze się siadało z przodu i patrzyłeś, jak on wie, który bieg wrzucić. To to jest coś podobnego. Najbardziej hardkorowa droga w okolicy. Wejdzie w zakręt. Wyciągnie 90 na godzinę? Taką drogą? Ograniczenia nie ma.
A już coraz lepiej się robi.
Patrz, ale on się bardzo szybko zbiera. Już mamy 90 i to pod górkę. Teraz test hamulców na kamieniach. Trzymaj się.
Stoi.
Trójka. Kurwa, biegi nam. Po tych wybojach biegi zginęły.
No! God, please, no! No!
Dwójki też nie ma. Pa. A pojechaliśmy jednym samochodem na testy. Nie ma? Czekaj. O! Znalazłem dwójkę. Ruszył z dwójaka. Jedziemy? O człowieku! Jaki to jest szatan. To robi pomstę po lesie. Trochę opony ma za niskie. Nie pamiętam, jak wysoko tu jest misa zaczepiona. Ale to się najwyżej pospawa. Bo kurwa droga się kończy. <laughs> Hamowanie ze 150 metrów. Ale jak to się wkręca, patrz. Teraz biegi zrobiłem. Człowieku.
Short shifter siedzi.
Teraz jest... Uo!
O nie.
Ale jakbyśmy jebnęli w tą kruszarkę. Żeby tu się nie zakopać, bo nas tutaj nikt nie znajdzie. Myślisz, że zjechać tu? Wyjedziemy później? To na filmie będzie wyglądało, że nisko, ale to faktycznie jest wysoko.
No, na filmie to jest płasko w ogóle.
Dobra, zadzwonimy po Subaru najwyżej. Ale gorzej jak stąd nie wyjedziemy. Dawaj tu.
<laughs> Idzie skubany człowieku.
Idzie, panie.
Próbujemy wjechać tam na największą dziurę. Tam jest jakaś potężna jama. Ale by tu Teriosem się zabawił. Ja tylko się obawiam, że jak wjedziemy gdzieś w tą jamę i już nie wyjedziemy, bo to jest piach. Wują, patrz. O kurwa, tutaj to się zakopie.
Dobra.
Ale tutaj po piachu. Tu jest sypko. Człowieku, patrz, jaka tu jest dziura. Może tu wyjdziemy. Idzie, człowieku. To jest szatan. Właśnie to w takich sprzętach jest najlepsze. Kosztuje cenę złomu, a tyle daje frajdy. Nie szkoda, nie żałujesz, że to połamiesz, że coś się z tym stanie. Tylko opór ośka!
A kurwa, weź.
Ale jak tu spadniemy, to człowieku! Jedziemy na dół, to pokażesz, jak to wygląda. Jaka tu jest kurwa góra. No tu się robi miękko.
O.
Patrz. <laughs> Będzie siedział.
Dawaj, tu, o, tu już.
Nie, dobra, o tu. Ale tu jest miękko, on tu siada. Nie, jak pomału ruszę później może, to może wyjedziemy. Redukuję wagę, nie pokazuj. <laughs> Jest nasz sprzęcik zajebisty, sportowy wóz. Przyciemniane szybki, felgi BBS-y. No zobacz, białe BBS-iki. Nawet sportowe wentyle ma ktoś dołożył. Ale patrz, jak szyby ładnie przyciemnione. Są przyciemnione sprayem, pomalowane, ale z zewnątrz wygląda jak jebitnie czarna folia. Zobaczcie, jaki jest to piękny sprzęt.
Right. Ay, okay, let it be known. I'm working hard when I ain't on the phone. This ain't a huh, this ain't a foe. Grind never stopping, I'm keeping it cold. Unlocking the door with the holy key. You supposed to be this close to me, and hopefully you understand G-O-D. Maybe this cold and I'm talking like no degrees. This ain't a fluke. I seen it way before it ever happened. It gave me the view. I had to put in my time on the TV, it coming in soon. I couldn't leave it all up to a variant or an experience. You gotta get up and do what it do. So complicated, homie, it's you. Always gonna wait until you in the mood.
Pierwsze rysy, chyba tam przez las po gałęziach. A taki był piękny lakier. Kolejny bordowy samochód. Coś nas do tych bordowych ciągnie. Patrz, jaka tu jest wysokość. Ile tu jest metrów? Z 20? Może więcej. A my tam na górze zapierdzielaliśmy. Ale jakbyśmy się sturlali tu. Tego mógłby już sejak nie przetrwać. Trzeba klatkę mu wspawać. Wtedy może mu wspawamy jakąś klatkę bezpieczeństwa. I jeszcze mocy dołożyć. I ogień. Pojedziemy na jakiś kurwa rajd Szwecji. Dzisiaj to go sobie potestujemy, ale ja bym coś z niego zrobił, bo jest potencjał w tym samochodzie. Czy mu mocy dorzucić, czy coś? Napiszcie w komentarzu, co tu można zrobić. Czy jakieś turbo, czy kompresor? Nie, już z kompresorem mamy doświadczenie. Albo to i to. O, nie, to też już ktoś już to robił na YouTubie, to nie.
<laughs> Turbo z kompresorem. To 900 to.
Ciekawe, jakie to turbo uciągnie.
Ciekawe właśnie, jakie to turbo by uciągnęło. Chociaż to też kiedyś już ktoś robił. Można byłoby mu wspawać klatkę, albo jakiegoś rollbara chociaż. Ale ładną on ma linię. Gdyby z niego zrobić kabrioleta. W sumie idzie lato. Tak pięknie. Patrz, o już nawet gałąź nam zarysowała linię, w którym miejscu ciąć diaksem. Kurna, to się wszystko <laughs> samo układa. <laughs> No zobacz, jak pięknie idzie linia dachu. Albo obciąć go tu i klapę tam przespawać. Będziemy mieli zajebistego pick-upa. I to z szybą. Coś trzeba będzie z tego wymyślić. Ale haka nie ma.
Pse jak pick-up w turbo. No tego to chyba nie było.
Nie ma haka żadnego. On nawet nie ma żadnego ucha, żeby go wyciągać?
Bo jego kurwa się za felgi ciągnie.
Ty, ale on coś zaczyna rdzewieć. Żeby nie powiedzieć, że gnić. Nie, to dopiero nalot. To nie jest żadna rdza. Tutaj jakieś burchelki. To się spoleruje. <clears throat> Progi jeszcze ma, póki co nie wypada. Jedziemy, jedziemy to katować dalej. Mam dzisiaj chęć to pokarać. To trzeba powoli ruszyć, bo jak tu się zakopiemy, o człowieku, on siada. Mówiłem, że tu jest miękko.
Dobra, stój, stój, stój.
No i proszę państwa, wiedziałem, że jak tu wjedziemy, to jest po wszystkim.
Nie musieliśmy się starać.
Ty, już coś nim trajkocze. Jak nim teraz stąd wyjechać? To jest taki miękki piach.
No ja będę pchał, no musisz się rozpędzić i jechać.
No on już jak ruszy, to ruszy, tylko najgorzej ruszyć właśnie. Ubić trochę ten piach pod kołami? Człowieku, te opony paróweczki cieniutkie. Trzeba mu jakieś konkretne koła założyć. Dobrze się zaprzyj. Ja jeszcze może ci jakoś pomogę, ale nie, on zawiśnie, zadusi.
Poszedł.
Dobra, teraz jeszcze większa góra nas czeka, ale tu z rozpędem to pójdzie. O! Yeah!
Panie.
Człowieku, on się nie wyrobi.
Ty to lepszy niż roller coaster.
No człowiek, te opony wąziutkie, nie wiem ile one mają, 135 czy 145 rozmiar.
No, możesz zdjąć.
Muszę sobie fotel ustawić, bo ja jeżdżę rozłożony, ale do jazdy sportowej to trzeba, wiesz, pyk, jeszcze nawet trochę. Kurna, znowu gorąco. Wiem, mam fajną miejscówkę. W lesie jest taka potężna góra. Niczym nigdy nie udało mi się tam wjechać. W ogóle nie wiem, czy komuś się udało. Ja się <laughs> właśnie boję, że podjadę i pod samą górą zacznie mnie ciągnąć do tyłu i się sturlamy. To wtedy dachowanko gwarantowane. Nie polecam dachować sejakiem. Przedachowałem chyba ze 3 razy nim.
Mało bezpiecznie. Ciekawe, ile punktów miał bezpieczeństwa.
Przez 2 tygodnie później mnie kark bolał. Jak tym słupkiem dostałem w łeb. Tu jest taki wąwóz. Tędy będzie ciekawiej. Jak zaraz nam jakiś kołek nie wejdzie w podłogę.
Kurna, nowy lakier. Ale tu jest wąsko.
O.
O, było blisko. A skąd wiedzieć w sejaku, kiedy on się gotuje?
Jak wywali ci parę.
Jak tu nawet nie ma tego wskaźnika temperatury. On się chyba nie gotuje nigdy. Jeździć do tej pory wali para. Próba numer 1.
Dziurkę wyrył.
Wiatrak nie działa. Chyba wentylator jest zjebany. Płyn nam wywaliło?
A.
<coughs> Ole poszło słodki. Ale się zagotował. Tu wiatrak nie chodzi żaden. Fu, <coughs> nie mów, że coś rozwaliło.
Co jest?
Ale się zas...
Ładnie dałeś.
Moją pasją jest gotowanie, bo tu wiatrak nie chodzi.
Moją pasją jest gotowanie.
On w ogóle ma wiatrak? Ma. Tu już ktoś przeprowadził modyfikację. To pewnie dodało z minus 5 koni.
No. Ładnie lata, kurde.
Ja myślę, co to tak napierdzielało pod maską? Ja tu nawet nie wiem, czy od kupna zaglądałem do niego. Ale patrz, nowy... Patrz, ile tu płynu. Chyba wszystki płyn nam wywaliło.
Daleko nie pójdziemy.
Ale co jest z tym wiatrakiem? Może jakiś bezpiecznik jest walnięty? Gdzie Seicento ma bezpieczniki? W ogóle nic nie chodzi. Nie ma?
Nie ma, ma się nic nie psuć. Gdzie tu wiatrek jest? A tu. O tu?
Jest. No. Patrz, jaka to jest chłodniczka.
O tu wiatrek?
W BMC jest większy do chłodzenia kompresora, a tu jest mniejsza do chłodzenia całego samochodu. To jest miniaturka, nie chłodnica. Jak w skuterze. W sumie ten silnik niewiele większy. Chodź poszukamy gdzieś bezpieczników. Albo pod schowkiem. O, tu trzeba było odkręcić. Tylko czy to wiatrak kabinowy, czy wiatrak silnika? Zaraz naprawimy. A jak to powinno być? Tak? Tak, nie, tak. Czyli o ten. Niby dobry, chyba że to nie ten. On dalej się gotuje. Minęło z 10 minut, on dalej się gotuje. Tu coś jest z tymi bezpiecznikami, nie halo. Czekaj, nie, tu widać wszystko. Telefonem sobie przyświecę, bo to powinno być widać, który jest spalony. Wydaje mi się, że bezpieczniki są wszystkie dobre. Po prostu wiatrak jest walnięty. Ciekawe, czy da się już odkręcić korek. Byśmy dolali.
Ból, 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 ból.
By się nie oparzyć. Czekaj.
On się chyba nie schłodził. Najlepiej, żebyśmy doleli i się przejechali. I pędem wiatru może się trochę schłodził. Ale jak daje, słodkim. Aż lampa zaparowała. Ale jest klimacik, ćwierkanie ptaszków. Mamy wiaderko? On nadal się gotuje. Się ściemni, a my nadal będziemy czekać, aż on się schłodzi. Nie chcę go zarżnąć przy pierwszym teście, bo tak normalnie to byśmy... A poza tym za daleko do domu. Tak to byśmy pojechali. Nie, kiedyś jechaliśmy takim sejakiem bez płynu. To podjechał 6 kilometrów i wszystko na silniku się stopiło. Tak się zagrzał. Cała instalacja. No człowieku, dalej się gotuje. On się nie schłodzi dzisiaj? <laughs> Tu mu trzeba wyciągnąć ten filtr. Dziurę w masce wyciąć. Będzie jak w Dodge'u, takim jak ten, jak te się nazywają, te Hellcaty, te takie?
Karty?
Demon. No to zamontujemy dwa stożki.
Supercharger.
Się boję odkręcać, bo on ciągle się gotuje. Ja to zaraz odkręcę.
Ja odejdę.
Trzeba poszukać czegoś w bagażniku. Może mamy coś dolać, jakiś płyn lub chociaż wodę, bo nie byliśmy przygotowani na taką.
No, na kluczyk się otwiera.
No, człowieku!
Gada nieprzygotowany.
Czyli już poprzedni właściciel wiedział, co tu się kroi.
Płyn do spryskiwaczy pójdzie do chłodnicy.
Bo... Czy to woda?
Nie no, wygląda jak woda.
Woda, bo biała.
Się Prima Aprilis.
Woda. Kurczę, jesteśmy w domu. Woda, wszystko jest. Jak trzy bańki leżały w bagażniku. Plus jedna pełna.
Dwie puste.
Czyli to nie pierwszy raz podejrzewam tego silnika. Teraz na Borygo wydawać. Podejście numer 3. Ale teraz to się bardziej rozpędzę. Da radę. Ostatnie podejście. Mam nadzieję, że się nie zagotuje.
Jak ty jeździsz?
Ale tu ciężko jest wysiąść teraz z tym położeniem. Patrz, ale się wjebałem. Ale tu dziura jest potężna. Ale mało brakowało, żeby zawisł na tym karczu. Da radę. Zajebiście się jeździ po takich drogach. O, to weź. Patrz, jaką mam miejscówkę do upalenia laka. Uwiążemy go teraz do Teriosa.
Chyba w terenie był.
Panie, co tu siedzi, że tak strzela?
Ale chodzi maszyna. To jest 3 litry turbo.
<laughs> Tutaj wszystkie to są turbo. Passata lepiej nie odpalaj, bo widzowie się zdziwią.
Nie? Tylko się nie wystrasz, bo to jest naprawdę ogień. Nie wiem, czy on już nie wystygł.
Uszy zatkam.
To jest chyba najgłośniejszy i najlepiej strzelający wóz ze wszystkich.
Pyk.
Teraz dopiero idzie.
<laughs>
Dobra, kończymy tego sojaka. Gdzie go zaczepić? To się w ogóle tu wkręca? O, ale to spali laczka.
Gdzie ty?
Fuh, nie dam rady wytrzymać już. Człowieku. Podejście numer 2.
Got my heart no in the bed.
Człowieku, tu nic nie widać.
Nie ma.
Got my heart no in the bed. Break you in then.
Tak właśnie konstruuje się opony torowe. Robimy z niego jakiś projekcik. Możecie podsuwać pomysły, co możemy z niego zrobić. Będą w miarę racjonalne lub nawet nie. Postaramy się go wykonać. Fura wytrzymała. Kamienny sprzęt. Raz się przygotował, ale to w lesie, gdzie go kotłowaliśmy cały czas pod górę. Jest potencjał. Piszcie w komentarzach, co możemy z niego zrobić. Weźmiemy to pod uwagę i widzimy się w następnym odcinku.
<laughs>